Hej, witam Cię na blogu PROSPERUJ jako Coach, gdzie uczę coachów zarabiać pieniądze. Dzisiejszy odcinek blogowy będzie o tym, kiedy zatrudnić pomoc asystenta lub asystentkę, czy tak jak w moim przypadku integratorkę biznesu. Pozdrawiam, Lucy. Bardzo często słyszę od coachów, że kurczę, no tego trochę jest dużo, bo i tą technologię trzeba jakoś poskromić i umieć się tutaj ogarnąć, nie wiem, z newsletterem, z blogiem, ze stroną internetową, z webinarem, z innymi rzeczami i tego jest trochę dużo i czy może ja sobie po prostu zatrudnię kogoś, kto mi pomoże. Kiedy jest na to dobry czas? Moim prywatnym zdaniem dobry czas jest na to troszeczkę później w Twoim biznesie. Jeżeli już jesteś w tym biznesie jakiś czas, masz już zapełnioną praktykę albo prawie zapełnioną, zarabiasz dobre pieniądze i stać Cię na to, żeby podzielić się tymi pieniędzmi z asystentką czy z asystentem i rozwinąć ten biznes dalej, to wtedy jest oczywiście super moment na to. W moim systemie nie uczę tego, żeby zatrudniać kogoś od razu, dlatego że jest to po pierwsze stres dla Ciebie finansowy na samym początku, kiedy jeszcze dobrze nie zarabiasz. Po drugie, tak naprawdę bardzo dobrze jest opanować, przynajmniej w podstawowym, na podstawowym poziomie, wszystkie te rzeczy, które w Twoim biznesie będą istotne. Wszystkie technologie, wszystkie rzeczy od, na temat strony internetowej i bloga, i newslettera, i nie wiem, podcastu, czy, czy co tam będziesz używać, YouTube'a, webinarów i tak dalej. Przedrzeć się trochę przez to wszystko samemu czy samej, nauczyć się podstaw tego, żeby potem wiedzieć, co ci działa, co nie i co tak naprawdę zostanie w marketingu Twojego biznesu, w Twoich działaniach, co będziesz chci-, chciała oddelegować. Często coachowie chcieliby oddelegować od razu to, czego nie umieją. Czyli na przykład nie chce się uczyć ym, marketingu na Facebooku albo na Instagramie, to po prostu oddeleguję, niech ktoś to robi. I to najczęściej nie jest dobry pomysł. Dlatego, że jeżeli sa-, po prostu musimy się nauczyć tego, co tam się faktycznie robi i co będzie działało na, na własnej skórze i samemu. Dopiero jak już mamy mocne pojęcie, co działa, co chcemy robić, z jaką częstotliwością, na jaki temat i tak dalej, już na przykład na tym Facebooku, czy chcemy używać płatnej reklamy, czy nie i jaka strategia ma sens dla nas i mamy to przećwiczone na sobie, na swoim biznesie, to wtedy dużo łatwiej jest zatrudnić kogoś, kto nam to wprowadzi w życie, kto będzie wiedział, co z tym zrobić. Oczywiście też te, ta osoba może swoje pomysły tutaj dodać do tego miksu i możemy zmienić strategię w oparciu o dyskusję z naszą integratorką biznesu. Znowu pozdrawiam Lucy.
Ale jednak ten cały kierunek tego musi wyjść od nas i my się musimy na tym jakoś znać. Także jeżeli jesteś na początku, to ja Ci jednak proponuję przeorać się przez to wszystko. Jeżeli z kolei już jesteś na takim etapie, że już zarabiam, już wiem, co działa, już tutaj trzymam linki od tego biznesu całkiem dobrze w ręku, to wtedy jest być może bardzo dobry pomysł na to, żeby się rozejrzeć za dobrą pomocą. Ale o tym to już będzie w innym odcinku blogowym, jak znaleźć dobrą pomoc. A może zrobimy webinar z Lucy? Co wy na to? Na razie. Pa!